Siemano! Dzisiaj wam pokażę, jak pobrać mm, pro, dobre programy do nagrywania YouTube. W moim przypadku to nagrywam teraz Bandicamem. Bandicam. Link w opisie, pobieracie. I jak każdy mi pisał, że można, że trzeba się zarejestrować, można y, pisać tylko dziesięć minut nagrywać. Ale to nieprawda, bo jak wchodzicie w Bandicam, to wiecie ustawienia i ustawiacie bez limitu i dwadzieścia ileś tam godzin, ile chcecie. I później znowu bez limitu. No i macie bez limitu. Drugim programem będzie O B S. To się nagrywam. Też link w opisie jak coś. I w moim przypadku wchodzicie w O B S-a. Pokażę wam, jak wszystko nagrywać tym O B S-em. I jak zostaw, subskrybujcie. Więc gdy weszliśmy już w O B S, to możemy wszystko usunąć, żeby nie było. No i dobra, wyszło, jak wchodzicie, zainstalujecie, wyświetla wam się takie coś. Doda-, dodajemy scenę i tutaj dodajemy y, tutaj różne okna, ale w moim przypadku będzie przechwyt ekranu. No i macie przechwyt ekranu, można streamować, nagrywać. No i też spoko. No i jeszcze będzie Action. Też to jest dobry y, program do nagrywania, moim zdaniem. Nie można kupić lub pobrać. A to w-, klucz. Coś to piszę w komentarzach, podam w komentarzu klucz do Actiona. Więc to by było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. I mam nadzieję, że filmik się spodobał, że pomogłem. Jak, jak nie, to piszcie w komentarzu. Jak tak, to piszcie w komentarzu, że dobrze. Więc to by było na tyle. Na razie, trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie z tej strony. Na razie z tej strony Diler.